No dobra, no to co, zaczynamy. Siemaneczko widzowie kochani, z tej strony Kari. W dzisiejszym poradniku wam pokażę, jak mieć więcej FPS-ów na serwerze SantoriRPG bądź po prostu na platformie MTA.
A więc tak widzowie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, no to zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, no i jakiś miły komentarz, żebym miał jakąś tam swoją motywację, no i też żebym rozwijał sobie jakoś ten kanał, no bo ostatnio nam już w sumie wybiło 1000 subskrypcji, więc bardzo wam za to dziękuję. Sorry, na chwilkę wam przerwę, ponieważ zapomniałem pozdrowić Voxana, który on mnie pozdrawiał na live'ach i na filmikach, więc Voxan, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Ja właśnie, kurde, sorry, ale zapomniałem tutaj cię pozdrowić, więc teraz już to poprawiam.
Wbijajcie do Voxana na kanał, Voxan90 albo tam po prostu VoxanOfficial. Na TikToku oczywiście robi swoje live'y, więc jeszcze raz zapraszam do niego bardzo serdecznie, a my kontynuujemy. Jest mi niezmiernie miło i kontynuujemy to. Mój teraz jest cel, żeby dobić 2000. Wiem, będzie ciężko, ale z waszą pomocą mam nadzieję, że to się uda. Więc no, jeśli jesteśmy już na serwerze, wchodzimy w zakładkę F2, wchodzimy potem w ustawienia, no i tutaj ustawiacie wszystko kompletnie to, co ja. Wyłączacie swój name tag, wyłączacie wskaźnik pingu, wyłączacie wskaźnik utraty pakietów i wskaźnik CPU. Możecie sobie też wyłączyć ogłoszenia, no i radio w miejscach publicznych. Potem wchodzimy w kolejną zakładkę i tutaj wszystko wyłączamy, no bo to są shadery, które dają wygląd gry, a nie FPS-y, bo to chyba normalne. Dobra, wchodzimy w zakładkę FPS-y, no i oczywiście tutaj wyłączamy awatary, włączamy zwykłe name tagi, zwykły licznik i zwykłe ogłoszenia, które dają oczywiście FPS. Macie nawet w sumie tutaj napisane. Wyłączacie te cztery opcje, ja mam oczywiście to włączone, no bo mam dobry komputer, więc mi to nie zmienia. No i ostatnio była aktualizacja, która dodaje też celowniki. Fakt, jakby tutaj celowniki jakby nie zbieram FPS-ów, ale taka dodatkowa informacja, naprawdę dziękuję Redskillowi, bo naprawdę, ale wiem, że były jakieś problemy z celownikami, no i w sumie to zostało teraz naprawione i w MTA samym na Santori możemy sobie teraz ustawić do woli jaki kolor i styl celownika i to jest na przykład bardzo fajnie na plus. Kolejną taką fajną wiadomością jest to, że dodali nową wyspę przy Red Country, którą już widziałem i jest naprawdę zajebista, ale ja teraz się do niej jakby przejadę i wam to pokażę, bo naprawdę, ale robi dla mnie fajne wrażenie, bo to jest coś nowego. Na innych serwerach tego nie widziałem, a tutaj ładnie się postarali. Więc sobie akurat pojedziemy. Boż, nieszczęsny fotoradar. Dobrze, w sumie miałem zero przy sobie, bo mnie ścięło. No w sumie mi to nie robi różnicy, mam prawie 800 milionów. Się nie chwaląc. <laughs> Nie no, świry. O! Nie, naprawdę, szczerze, mnie to zastanawia, jak on to kurwa zrobił. Wow, naprawdę tutaj musiał się nieźle wygimnastykować, żeby to zrobić. Podziwiam chłopa naprawdę. Oczywiście go <laughs> pozdrawiam.
Wjeżdżamy do niej normalnie. A więc tak, na tej wyspie możemy sobie tutaj coś przekąsić i mamy tutaj mechanika. Fajnie, fajnie on wygląda w sumie. Podoba mi się on strasznie. Z takich główniejszych rzeczy, o, no to oczywiście mamy tutaj salon, który został przeniesiony. I fajnie, fajnie tutaj salon dodali. Na pewno na optymalizację, bo w sumie on, nie wiem, on był chyba w LS albo w Blueberry, nie wiem jaki to jest salon. Poprawcie mnie w komentarzu, jeśli wiecie. Tutaj dodali oczywiście domki. No i dodali tutaj pracę z LS. To była praca restauracja i oni ją tutaj przenieśli, więc w sumie fajna sprawa. Z drugiej strony jeszcze wam nie pokazałem, tutaj dodali dodali tutaj, jak to się nazywa, przechowywalnię jachtów, więc to akurat fajne. Spoko miejscowa, spoko miejscowa. Tutaj na górze dodali, z tego co widzę, to domki. Wow. Aha. Okej. Mam nadzieję, że to zostanie poprawione, bo w sumie taki mindfuck, nie powiem, że nie. No i co? No i tak się w sumie wyspa prezentuje. Szybka taka recenzja, opinia. Moim zdaniem takie mocne 8 na 10, bo naprawdę mi się podoba. No i co widzowie, z mojej strony to chyba wszystko. Takie główne rzeczy wam w sumie chyba podałem. No i oczywiście też w komentarzach napiszcie, czy wam to oczywiście pomogło, bo jeśli wam to pomogło, to naprawdę będę niezmiernie wdzięczny, jeśli zostawicie coś po sobie. No i też mi będzie miło, że będziecie mieć fan z gry i oczywiście płynność i stabilność, bo na tym mi po prostu zależy. Sorry, że się gubię, ale już jest 30 po 12. I no, ale naprawdę dziękuję jeszcze raz za aktywność na live'ach, bo naprawdę to doceniam. Widzimy się wkrótce, bo pewnie jakieś live'iki będą na dniach. Naprawdę dla mnie to jest bardzo fajna motywacja. No i widzimy się do następnego. Z tej strony Kari. Ja się z wami żegnam w tym momencie. Trzymajcie się, cześć!